Stelaż naszego stołu pod piaskarkę mamy już gotowy. Jak mówiłem na początku, był robiony z tego, co, co było. Jest to materiał, na początku nie mówiłem, jest to materiał trzydzieści razy półtora, czyli taki, taki bardzo cienki. Z tego też powodu ten stół jest taki, wiecie, taki, taki gibki trochę. Tutaj sobie wymyśliłem półeczkę, przerabiałem kiedyś coś tam i mi zostały takie, takie od oryginalnych półek, takie, mm, takie podstawy. Wiem, że jak dam z, ze zwykłej płyty tutaj, zwykłą płytę tutaj od tego do tego, to ona się tutaj wygnie, ale tutaj nic nie będę chyba spawał, chyba że znajdę jakiś taki dwadzieścia na dwadzieścia albo dwadzieścia na trzydzieści, e, półtora metra, to wtedy heftnę, będzie, będzie to lepiej. E, drugim wyjściem, żeby się półka nie uginała, jest po prostu coś podkręcenie pod półkę. E, nawiercić e, najlepiej profil i przykręcić e, wkrętami do, do półki. Jest to słabsze rozwiązanie, no ale, ale też by mogło być. E, Co, zostało szlifować. I tak sobie myślę, że pójdę i może tutaj jeszcze przeszczelę to takim materiałem, jakim znajdę. No będę chciał dwa takie same kawałki. Machnę zaraz na, pił, na pile na, na kąty i może tutaj coś spawam. Tak zawsze to będzie trochę stabilniejsze. Mm.
Ta konstrukcja wiem, że się będzie lekko chwiała. Taki będzie jej urok. Jakbym robił z nowego materiału, to bym wykorzystał do tego na pewno jakieś dwadzieścia razy trzydzieści ze ścianką dwójką albo trójką, raczej z dwójką, bo ten na półtora to on jest taki, wiecie, wiecie, rozumiecie. Dobra, idę coś tam szukać. I mamy to. Tak jak mówiłem, piękny oliwkowy lakier. Pomalowałem wczoraj. Jeszcze sobie dosycha, dosycha, dosycha na słońcu. Yy, powiem Wam, skąd się <laughs> wziął ten oliwkowy kolor. No bardzo proste. Pozlewałem wszystkie hammerite, jakie miałem. Uwaga, jadę hammerite'em z pistoletu. Taki jest efekt. Jest to czarny, czarny ze złotym. Nie wiem, będzie widać. Coś tam może będzie widać. Czarny ze złotym, zmieszany. Póki co hammerite'em nie jadę nic, także kilka, znaczy nie jadę nic. Świeżych hammerite'ów nie kupuję, także kilka, kilka pewnie jeszcze elementów u nas w warsztacie będzie, będzie w tym złotym kolorze, aż się po prostu nie skończy.
Szkoda mi, szkoda mi wyrzucać. Co, schnie sobie. Blatów jeszcze nie zamawiałem, bo się chcę przejść po magazynie, zobaczyć, czy nie ma tam jakichś płyt, bo wydaje mi się, że powinny być płyty z... płyta jakaś z mebli kuchennych, blat z mebli kuchennych. Na pewno jest, bo już go widziałem, tylko nie wiem jaki długi. Także muszę to sprawdzić, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj to ma za zadanie jedynie tylko wyschnąć. Na stolik gotowy, na piaskarkę. Tak wygląda. Tu jedna, tu sądzę, że postawię drugą. Tu już jedna głowiczka była robiona. Yy, Trochę się on, że tak powiem, tak trochę się chwieje. Yy, Dlaczego się chwieje? Podłoga jest nierówna. Nie stoi równo. Póki co jest tu jeszcze podłoga nierówna. Po drugie, liczyłem się z tym, że będzie się chwiał ze względu na konstrukcję, jaką wymyśliłem. Taka. Mm, nie przeszkadza to. Wiadomo, żeby było lepiej, jakby się nie chwiało, no ale, ale mm, no chwieje się. Tu mamy szkło. To nie piasek, tu szkło. W drugiej piaskarce będę miał piasek. Tu jest przypięcie do, do prądu. <laughs> No i co, no tak to, tak to wszystko wyszło. Mam nadzieję, że posadzka się tu nowa pojawi w tym roku. Pracuję nad tym. Jak będzie nowa posadzka, sądzę, że, że wszystko, wszystko będzie ok. Znaczy będzie ok. Będzie tak, jak się Adaś spodziewał. Subki, lajki, komentujcie, co wy myślicie. Czy wam się podoba, czy nie. No i tyle. Pozdrawiam, do następnego filmu.